Do tego filmu podchodziłem z wielką ostrożnością, obawiając się, że zobaczę kolejny raz walkę bohaterów w stylu komiksów Marvela czy DC, że będą potwory, które będą się gryźć, bić, pluć ogniem albo jakimiś innymi trującymi substancjami. Ale pierwsze odcinki są zupełnie inne. Mamy tutaj sekret, który główna bohaterka Kate, stawiając czoła równym zagrożeniom, próbuje rozwiązać. Wyrusza w podróż, aby poznać prawdę o swojej rodzinie i tajemniczej organizacji pod nazwą Monarch. Serial, a właściwie dwa pierwsze odcinki, ogląda się z przyjemnością. Jest tu niezła fabuła i dobra muzyka.